Cudny kolor. Hejo, hejo, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będziemy mierzyć dwie stylizacje różowe właśnie na to wydarzenie, które idę dziewiątego maja, biznes na różowo. I mam jedną stylizację z Top Secret, a drugą z Sinsaya. Obie są w różnych odcieniach różu i jestem strasznie ciekawa, jak to będzie wyglądało razem. No chyba że pomiksujemy te dwie stylizacje, zobaczymy jeszcze. Także lecimy. Wygląda to tak. Mam jeszcze do tego marynarkę. Zaraz ją przymierzę, ale chciałam Wam pokazać, jak wygląda ta bluzeczka. Ona ma taki delikatny dekolt w serek, ale nie wiem, czy, czy mi się chyba trochę za bardzo wygina jakby ta, ta dekoracja. Nie bardzo mi się to podoba, ale już przymierzam marynarkę i Wam pokazuję. No niestety nie jestem w stanie wymyślić tutaj lepszego kadru jakby do tego ujęcia. Marynarką to się prezentuje tak. On z takiego materiału jest zrobione. Ogólnie spodnie są bardzo wygodne, naprawdę takie bardzo, bardzo. Czuję jeszcze taki luz. To jest rozmiar czterdzieści dwa. I są naprawdę bardzo wygodne te spodnie. Góry szczerze nie jestem przekonana, ale spróbuję może z inną koszulką. Mam taką bardziej jakby prostą tutaj, też białą. Także lecę przymierzać i już Wam pokazuję, czy jest jakaś różnica. Ok, bluzka już jest zmieniona na taką bardziej prostą tutaj, jakby pod szyją. No mówię, spodnie mogły być w sumie rozmiar czterdzieści, bo jest naprawdę duży luz tutaj. Taki no dość spory. I ale są za to bardzo elastyczne, wygodne. No nie wiem, dajcie mi znać, jak to wygląda. Jeszcze mam trochę czasu do, do ósmego maja. Bluzka też nie jestem do końca przekonana, jakaś taka... Czy to jest za basicowo do tego garnituru? Nie mam pojęcia. No dobra, to lecimy może z drugą stylizacją, tym razem z Sinsaya. Okej, to jest stylizacja numer dwa. I ten kolor jest całkowicie inny. Bluzka ma takie ażurowe wykończenie. Szczerze Wam powiem, że spodnie zamówiłam w dwóch rozmiarach. Zamówiłam w rozmiarze, rozmiarze czterdzieści dwa i czterdzieści cztery, bo rzeczy z Sinsaya ee, różnie Mm, różnie na mnie pasują, niektóre czterdzieści cztery są za małe, niektóre czterdzieści dwa są za duże. Także, yy, no nie wiem. To są czterdzieści dwa. Tył tak mi się nie do końca podoba, ale przymierzę jeszcze te czterdzieści cztery i zobaczymy. Ogólnie ten kolor bardzo mi się podoba. Nie wiem, czy bardziej nie pasuje jakby mi do twarzy. Nie mam zielonego pojęcia, też mi dajcie znać w komentarzu. Ale już przymierzam rozmiar czterdzieści cztery, więc tak. Tak się prezentują czterdzieści cztery spodnie. Są o wiele wygodniejsze. Ale już tu widzę, że jest na przykład za luźno. Jakoś tak, hmm. Nie wiem, jak wygląda jak pupa w tym. Tak w sumie majtki bardzo się odznaczają. Ale naprawdę ten kolor mi się tak podoba. Jest yy, przepiękny. Nie wiem, co o tym myśleć w ogóle. <clears throat> Ale może, może przymierzę do tego spodnie z tego kompletu? Czy te róże w ogóle będą pasowały do siebie? No nie wiem, zobaczymy. Co powiecie na to? Nie umiem za bardzo w sumie pozować. Jakoś tak się nigdy z tym nie czuję jakoś super dobrze. Ale czy to wygląda dobrze? Bo szczerze Wam powiem, że jest strasznie wygodne. Nie wiem, czy iść w jeden kolor, czy w drugi kolor, bo ogólnie czuję się w obu bardzo dobrze, ale chyba w tym różowym jednak się czuję lepiej. Ciężko, ciężko mi się do tego odnieść. <laughs> Dajcie mi znać w komentarzu, żeby jakoś mi tam doradzić może. Dzisiaj mamy dwudziestego trzeciego kwietnia, wtorek. Dzisiaj właśnie przyszła ostatnia paczka właśnie ta z Sinsaya, więc czekałam właśnie długo, żeby zrobić ten taki haul trochę zakupowy na to wydarzenie. Wiadomo, paznokcie będą zrobione, będą zrobione brwi. Już sobie nawet zrobiłam specjalnie makijaż i wyprostowałam włosy, żeby mniej więcej wiedzieć, jak to będzie wszystko razem ze sobą wyglądało. Ale no nie wiem, no nie wiem. Dajcie znać w komentarzu. To chyba było na tyle, jeśli chodzi o przymierzanie. Nie, to w sumie moje pierwsze takie przymierzanie jakby ubrań. Jest to w sumie dość ważne wydarzenie i chciałabym w sumie wyglądać bardzo ładnie na nim. Także jeżeli chcecie, to dajcie mi znać w komentarzu, w którym zestawie wyglądałam najlepiej, chyba że szukać czegoś innego. Ogólnie dzieje się bardzo mało, więc w sumie nie za wiele miałam co pokazać. No takie jest życie czasami, nie ma co pokazać. Kurczę, ciężki wybór z tymi ubraniami, bo mi się naprawdę podobają obie opcje. Szczerze, w tej koszuli i w tych ciemnych spodniach czuję się najlepiej, jest mi tak strasznie wygodnie, ale podejrzewam, że te kolory chyba razem nie za dobrze grają. <laughs> Ciężko mi to oceni-, ocenić samej, bo lubię Dość pstrokate ubrania i mi osobiście by to nie przeszkadzało, ale jak mam gdzieś wyjść na jakieś urodziny albo cokolwiek, to mój mąż zawsze narzeka, że mam za pstrokate koszule i nie potrafię ich za bardzo ze sobą łączyć. Nie mam takich basicowych e, jakichś takich ubrań, a teraz jeszcze różowe sobie wybrałam, więc no i w sumie jest to wydarzenie biznes na różowo, więc jest dress code, żeby być na różowo, więc tu sobie w sumie niczego nie wymyślam, ale znowu takie dość pstrokate. Hmm, może? Nie wiem, nigdy nie lubiłam różowego, ale mi się to zmieniło od jakiegoś czasu. Zawsze byłam team niebieski. Niebieski był moim najulubieńszym kolorem na całym świecie. Ale w sumie mi się to zmieniło i marzy mi się nawet taki salon lekko różowo, biały, złote dodatki, gdzie ja złotego też nie za bardzo, bardziej to było srebro. No a teraz widzę ramki, jakieś koszyki, tu wszystko mam jakieś elementy złota. Hmm. I też te certyfikaty na ścianach, także tak po prostu musi być, kobieta zmienną jest. I zobaczymy, co przyniesie następny tydzień, bo zbliżamy się już wielkimi krokami do tego wydarzenia. Zobaczcie w ogóle, jakie mam piękne etui. Zamówiłam je z Sheina i ono było bodajże za osiem złotych. Po prostu musiało do mnie trafić. Tak, ale już sprawdzam kalendarz. Do końca tygodnia w sumie mam codziennie jakby paznokcie i aha, ojejku, następny tydzień to już jest w zasadzie majówka. Majówka, podejrzewam, że nic się nie będzie działo, albo może gdzieś tam pojedziemy sobie na jakiś spacer. To środa, czwartek, piątek. Dużo czasu, no zobaczymy, nie? Po tej majówce i się zaczyna właśnie ten tydzień przygotowawczy jakby z tym wydarzeniem. Więc będzie na pewno film z laminacji brwi, z przedłużania paznokci. I się w sumie zastanawiam, czy to podzielić na dwa filmy. To też mi dajcie znać, zrobimy z tego jeden film, czy dwa filmy, bo biznes na różowo jest w czwartek. Więc teoretycznie powinien wyjść film z przygotowania jakby do mm, tego wydarzenia. Czy zrobić ten film z przesunięciem, że wyjdzie on w weekend razem z przygotowaniem i razem z tym jakby wydarzeniem, to też mi dajcie znać, bo nie wiem, czy chcecie oglądać już wszystko razem, jak to wyglądało, czy po prostu chcecie dwa osobne filmy, które byście musieli czekać jakby tydzień z tym wydarzeniem. No nic, to by było w sumie tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I czy ma być więcej takich filmów, no nie wiem, mierzymy ubrania jakieś, noszę duże rozmiary, staram się zejść z wagi, chociaż moja niedoczynność tarczycy i wysoka prolaktyna Nie, pozytywnie nie wpływa na zgubienie wagi. Staram się unormować moje hormony, żeby ta waga też mi zaczęła jakoś schodzić, ale no ciąże niekoniecznie pozytywnie wpłynęły jakby na zmiany w moim organizmie. Oczywiście kocham moje dzieci, ale y, mój organizm cierpiał z tego powodu i te zmiany były dla niego chyba za duże, więc teraz jestem w sumie na leczeniu hormonalnym i zobaczymy, jak to wszystko się potoczy, czy ta waga też mi ładnie zejdzie, chociaż już widzę różnicę. I czy chcielibyście zobaczyć takie mierzymy ubrania z jakichś, jakichś konkretnych sieciówek, na przykład w rozmiarze czterdzieści dwa, bo to jest taki mój standardowy rozmiar, odkąd pamiętam. W sumie w liceum też nosiłam czterdzieści dwa, byłam bardzo szczupła, ale za to byłam bardzo wysoka, więc yy, jak pamiętam ubrania z Cropa, yy, czasy dwa tysiące dziesięć jedenaście, no to niestety rozmiar S pasował mi w talii, ale za to rękawki miałam gdzieś dotąd, chociaż te bluzy X L po praniu też mi się robiły krótkie, no to nie wiem, od czego to zależało. No, ja cierpiałam całe życie na niezrozumienie rozmiarówki. Tak mi zostało. I tak zaczynam dopiero jakby akceptować, poznawać to ciało i no, ciężko się żyje, jeżeli ma się kompleksy przez to, że ta waga idzie w górę, niezależnie od tego, czy zjesz dużo, czy mało. Inni mogą się po prostu opychać, y, słodyczami i nie tyją, a ty możesz nawet pić wodę i tyjesz. To jest straszne. Podejrzewam, że osoby, które się z tym zmagają, wiedzą, o co mi chodzi, a osoby, które nie, no sorry, nie zrozumiecie tego, bo tego nie macie. I to nie jest tak, że tego nie ma, ktoś sobie wymyśla. Po prostu tak jest. A że wyszłam już w sumie z tematem za daleko, może jeszcze o tym kiedyś porozmawiamy. To też są bardzo ciekawe tematy. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia za tydzień. Mam nadzieję, że już będę wiedziała mniej więcej, który strój ze sobą zabieram, bo mam swoje pantofelki, to też Wam może pokażę w przyszłym tygodniu, do których chciałabym dobrać tą stylizację, bo kupować jeszcze buty to tak trochę strata pieniędzy specjalnie na jedno wydarzenie. A mam buciki, które są bardzo wygodne. Zobaczymy, jak będzie. Także trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia za tydzień. Hej!